Deszcz. E, temperatura. Aha, dzisiaj mamy zimowe miejscowości. Zimobrzmiące. No bo ferie i będzie tak. W Śnieżkach koło Bielska Podlaskiego i w Kuligach koło Nowego Miasta Lubawskiego dwa stopnie będą. W Zaspach koło Sieradza, w Śniegocinie koło Płocka i w Nartach koło Rawy Mazowieckiej. A nie, jeszcze mamy Sanie koło Łodzi i Kuligów koło Radzymina. Tam trzy stopnie, a Zaspy Małe i Zaspy Wielkie koło Koszalina osiągną cztery stopnie. Mamy też za granicę. <laughs> To mnie zawsze najbardziej śmieszy. Sanki Maki w Finlandii minus sześć. No wiadomo, jak sanki to minus. Mulda w Niemczech plus cztery, Zaspa w Bośni i Hercegowinie dziewięć stopni, Lodosa w Hiszpanii trzynaście, Puch, o kurczę, tu nie wiem jak to czytać, bo to w Iranie, Puch Keli czternaście, Lodadi w Indonezji dwadzieścia siedem, Nartabu też w Indonezji trzydzieści jeden, Sankiniania, nie, źle, Sankiniana w Gwinei trzydzieści pięć, oj tam na sankach nie pojeżdżą, a w Botswanie Sanie, proszę Państwa, trzydzieści dziewięć. To tam chyba śniegu dawno nie widzieli.
Trójka. Program trzeci.